Witam na step four hair kropka com. Nazywam się Beata Berendowicz. Wykonam dzisiaj koloryzację w odcieniu blond. Tematem naszym jest blond. Modelka ma włosy ciemne na poziomie szóstym, siódmym. Marzeniem modelki jest przejść taką radykalną zmianę, radykalną metamorfozę. Zawsze działała bardzo ostrożnie w modnych trendach ombre, sombre, bawiła się blondami na długościach. Dziś zapragnęła mieć czyste, bardzo jasne włosy. I ja postaram się spełnić to oczekiwanie. Będzie mnie tutaj czekała dekoloryzacja i mam przygotowane dwa lub trzy warianty odcieni dla tej właśnie modelki. Mamy tu do czynienia z y, dziewczyną, która ma ciemną y, karnację, ciemną oprawę oczu i ciemną tęczówkę oka. I nie powinny to być blondy ani białe, ani szare, ani bardzo zimne. Dotychczasowe historie były to kolory takie cieplejsze z tonacjami truskawkowymi, a ja dzisiaj chciałabym zaproponować coś bardzo jasnego, co będzie odcieniem toffee, cynamonu bądź waniliowego blondu. Będą to jak najbardziej odcienie, które będą idealnie łączyły się z tą właśnie ciepłą tęczówką oka. Także dekoloryzujemy włosy, a potem ustalamy, który z tych trzech pigmentów będzie naj-, najlepiej zainstalować na włosach zdekoloryzowanych. Przygotuję sobie produkt do rozjaśniania włosów i produkt ten będę starała się jak najszybciej, jak najszybciej nałożyć na, na które partie. Nie będę go nakładała bezpośrednio na samą skórę od razu. To zostawię sobie na potem, na efekt dołożenia. Nałożę go na najciemniejszy element, czyli ten środek. To są jakieś dwa lata niefarbowanych włosów. Te wszystkie końce jasne pozostaną też jaśniejsze. Potem domieszam sobie kolejną porcję środka do rozjaśniania o jeszcze niższym stężeniu dewelopera i wtedy dopiero nałożę go na samą nasadę od skóry, jak również na długość, na długościach, kiedy tu uzyskam jak najczystszy kolor. Zaczynamy jak najszybszą aplikację produktu. Nie bawię się tutaj w folię, chcę cały czas obserwować, jak działa rozjaśniacz, yy, widzieć dokładnie miejsca, w których będę musiała zaaplikować i dołożyć więcej. Nie wiem, czy będzie to tutaj wystarczający jeden zabieg dekoloryzacji, czy będę musiała go powtórzyć i zrobić dwa.
Zwróćmy uwagę na to, że nie nakładam przy samej skórze na razie. Na razie staram się dobrze smarować produkt na długościach. Tył mamy nałożony, oczywiście jeszcze od nasady, od odrostu nie. Teraz przechodzimy znowuż od spodu w kierunku szczytu po obydwu stronach. Nie użyłam tutaj folii z dwóch powodów. Po pierwsze, chcę cały czas widzieć, jak pracują włosy i mieć możliwość aplikacji, dołożenia produktu, przeczesania włosa. Na tym właśnie, na tym właśnie rozjaśniaczu, na którym pracuję, jest ta możliwość cały czas. Nie zasycha on w suchą skorupę, tylko cały czas jest bardzo fajny, kosmetyczny i daje te możliwości aplikacji i przeczesania. A dwa, że folia, no niestety, ale zapewnia mi intensywniejsze podgrzanie tutaj włosów, a ja nie chcę. Chcę, żeby to wszystko działo się jak najdelikatniej na wolnym powietrzu. Używam rozjaśniacza i wykonuję tutaj dekoloryzację, ponieważ farba farby nie rozjaśnia aż w takim stopniu. Nawet gdybym użyła tutaj farby super blondu, bardzo mocno rozjaśniającej, specjalnie przeznaczonej do rozjaśniania włosów blond, nie uzyskałabym tak jasnego odcienia, równego odcienia przy tej długości włosa. Ja wiem, że fryzjerzy bo i klienci często boją się właśnie takich zabiegów, takiej prepigmentacji, dekoloryzacji, modyfikacji. U każdego w salonie jest to inaczej zabieg nazwany, ale jeżeli jest on mądrze, bezpiecznie, na produkcie, który jest Wam dobrze znany, na którym też czujecie się bezpiecznie, jeżeli, jeżeli jest on dobrze wykonany, naprawdę jest to zabieg absolutnie przeze mnie rekomendowany i polecany. W momencie, kiedy zaaplikowaliśmy całość, wracam do tyłu i w tej chwili będę wkładała rozjaśniacz, ale już z niższym stężeniem dewelopera, właśnie w partię od nasady, żeby rozjaśnić również odrosty.
Po zaaplikowaniu rozjaśniacza na odrosty kolejnie przeczesujemy włosy i szukamy tych miejsc, gdzie widzimy, że jeszcze włosy mają inny kierunek kolorystyczny. Dokładamy, aplikujemy. Tu możemy właśnie dzięki temu, że nie yy, nałożyliśmy folii, możemy stale mieć dostęp do wszystkich partii i pracować z rozjaśniaczem. Również przyszedł czas na końcówki, które były już wcześniej rozjaśniane, a w tej chwili już stały się najciemniejszym elementem. Dlatego teraz pod koniec właśnie zabiegu koloryzacji mogę nałożyć na nie rozjaśniacz. Kiedy upewniliśmy się, że rozjaśniacz został nałożony pierw na najciemniejsze, środkowe partie i długości, końce zostały bez. Potem nałożyliśmy rozjaśniacz od tyłu w kierunku przodu na wszystkie odrosty, następnie na wszystkie długości i końce. Teraz musimy tylko odczekać cały czas sobie tutaj delikatnie pracując z produktem, pracując z włosami, aż uzyskamy równy kierunek rozjaśnienia, równy podkład od nasady na długościach i końcach. Następnie umyjemy włosy, umyjemy włosy szamponem regenerującym. Te szampony są generalnie bardzo fajnie oczyszczające włosy. Możemy zrobić kurację odbudowującą włosy i na to dopiero zostaną nałożone pigmenty. Dlaczego mówię, że dobrze jest zrobić kurację odbudowującą włosy teraz? Ponieważ na włosie zregenerowanym i włosie zdrowym mamy najlepszą możliwość zainstalowania pigmentów. Ta instalacja będzie na jak najdłuższy okres czasu i będzie bardzo trwała. Im bardziej mamy włos porowaty i zniszczony, uwrażliwiony, który ma nierówną strukturę, czyli końce pracują inaczej, odrosty inaczej, środek inaczej, przy koloryzacji odcieniami pastelowymi, przy instalowaniu pigmentów, kolor będzie nam się różnie zachowywał i ta koloryzacja może nie być globalna, jednolita. Marzeniem modelki tutaj było wyjść już z tych wszystkich fleszy, flamboyaż, yy, ombre, sombre i refleksów i wejść w koloryzację taką globalną, jednolitą, prawdziwą. Dlatego właśnie wykonałam Rozjaśnienie wszystkich włosów na y, całej długości w równym stopniu. Teraz będzie regeneracja i po regeneracji instalowanie pigmentów. Taki oto mamy efekt po usunięciu pigmentów, po rozjaśnieniu włosa, po dekoloryzacji. Włosy zostały umyte szamponem regenerującym i nałożona maska regenerująca po to, żeby przywrócić włosom jak najlepszą kosmetyczność w celu najlepszego możliwego, równego zainstalowania pigmentów. W tej chwili zajmę się aplikacją już y, koloru i odcienia. Będzie to farba, która nie zawiera amoniaku, która koloryzuje ton w ton. Mamy wspaniały podkład rozjaśniający. Dla mnie wspaniały, dla wielu fryzjerów taki podkład, a szczególnie dla klientek, jest y, czasami szokiem. O Boże, co mam teraz zrobić? Y, ustalmy, że jest to naprawdę idealnie przygotowany włos do nałożenia koloru, o którym y, marzy modelka i o którym marzy fryzjer, żeby go zaaplikować. Troszkę inną mieszankę, bardziej spokojną, bardziej przygaszoną nałożę na odrosty, ponieważ od odrostu kolor zawsze delikatnie bardziej świeci. Tu była wyższa temperatura, tutaj włos był bardziej naturalny, jeszcze ta keratyna była bardziej miękka i mocniej się rozjaśniły. A na długościach rozpuszczę pigmenty z kolorem takim zero zero. Chodzi o to, żeby zachować czystość i jasność yy, tego właśnie blondu. Będzie to kolor beżowy, blond beżowy od nasady. Do beżu dodam pigmenty wanilii i złota, cynamonu na długościach i końcach. Po zaaplikowaniu koloru pierwszego, który nałożyłam na odrosty, teraz od tyłu do przodu, tutaj nakładałam kolor pierw kontury, potem środek, przechodziłam do tyłu i na samym końcu górę. A w tej chwili, jako że tonujemy, przyciemniamy, nadajemy odcień włosom, aplikujemy go od tyłu w kierunku twarzy, w kierunku przodu.
Po nałożonej na całości farbie już widzimy różnicę, że inaczej zachowuje się kolor od nasady, inaczej na długościach i końcach. Tutaj dodałam do odcieni pastelowych, jeszcze rozpuściłam, dodałam takiego koloru, który nie jest kolorem, czyli rozpuszczalnika zero zero, żeby jeszcze bardziej rozpuścić pigmenty, żeby włos, mimo że będzie blond, wyglądał naturalnie, bardziej stonowany i bardziej rozświetlony, stonowany od skóry, a rozświetlony na końcach. Czasu pilnujemy zawsze od skończonej aplikacji produktu, ale nie znaczy to, że możemy zostawić klientkę. Ważne jest, żeby znowuż to samo, co przy rozjaśnianiu się działo, podejść, przeczesywać, oglądać włosy, dotykać, sprawdzić, czy kolory się równo instalują, czy wszędzie dotarła odpowiednia ilość produktu, ewentualnie można sobie jeszcze dołożyć. Trzymamy około piętnastu do dwudziestu minut, potem zostaną włosy umyte, szampon, odżywka po kolorze i wrócimy do stylizacji. Po wysuszeniu, po koloryzacji, po nałożeniu tonera, pigmentów, włosy mają odcień waniliowo-cynamonowy. Chciałabym zwrócić uwagę, bo bardzo wielu fryzjerów i klientek postrzega blond jako zimny kolor. Widzieliście dzisiaj podkład rozjaśniający, który uzyskaliśmy. Podkład, który był bardzo ciepły, bardzo jasno-żółty. I co należy zrobić? Należy nałożyć bardzo ciepłe pigmenty. Tutaj nie było nigdzie używanego żadnego koloru, który by był chłodnym kolorem. Tu był odcień beżowy z odcieniem karmelowym, tutaj karmel, dużo pigmentu złotego, pigment rozjaśniający, czyszczący kolory zero zero, który będzie tylko rozpuszczał. I nie bójcie się używać ciepłych kolorów, bo ciepłe blondy są również bardzo twarzowe. Kiedy mamy taką tęczówkę oka, czyli brązowe oko, a klientka chce być blondynką, nie zróbmy jej sztucznego, zimnego, modnego teraz blondu, tylko zróbmy jej modny dla niej karmel, wanilia, piasek, tofi. To są kolory, które będą się bardzo dobrze sprawdzały i spowodują, że klientka będzie czuła się dobrze.